Tak, teatr, natomiast jest to również tragikomedia z tego względu, że dzieją się rzeczy, które są bardzo poważne. Po pierwsze, brygada czołgowa amerykańska została sprowadzona do Polski, żeby tutaj w razie czego ruszyć w Polskę, cztery tysiące żołnierzy amerykańskich. Po drugie, wiemy już o przedsięwzięciu, które jest planowane w najbliższych tygodniach, hasło Blackout. Byłem parę dni temu w sąsiednim kraju i rozmawiałem ze znajomym, który ma w Ministerstwie Obrony Narodowej tamtego kraju znajomego, który uczestniczył w jakiejś tam libacji i jeden z ludzi od ministra obrony wygadał się, że w ciągu dwóch miesięcy ma być zorganizowany blackout, czyli prąd ma być wyłączony i ma być stan wyjątkowy wprowadzony w tym państwie. Natomiast wiemy, że tu chodzi o Polskę, ponieważ pan ma również informacje z polskich jakby źródeł, to możemy powiedzieć, po to, aby to się nie wydarzyło, bo wiadomo, jeżeli coś pan powie, że się wydarzy, to na wszelki wypadek to się nie wydarzy, a ponieważ będzie to, ma to być bardzo tragiczna, tragiczne przedsięwzięcie, to musimy o tym powiedzieć. Mianowicie będzie stosowana broń psychotroniczna, żeby wypędzać, znaczy jest stosowana, ale w, w, powiedzmy w pojedynczych ludzi.
Ona już jest stosowana, proszę pamiętać, pojedynczych ludzi.
Od, od wielu lat jest to testowane na pojedynczych ludziach. Broń, która powoduje, że ludzie czują się chorzy i nie chcą być w tym miejscu, w którym są. Broń psychotroniczna będzie stosowana na duże powierzchnie miast, czy wsi, czy, czy osiedli, po to, żeby tych ludzi wypędzić. Coś na zasadzie tak jak ludzie z Syrii uciekali, żeby to było stosowane, tak, po to, żeby tą emigrację całą na Europę wprowadzić.
Bo to było tam zastosowane.
Teraz będzie to stosowane w Polsce, znaczy planowane jest zastosowanie tego na terenie Polski, po to, żeby ludzie uciekali z danych miejsc, następnie na to miejsce przy, przybywają uchodźcy z Izraela, bo będzie stworzona jakaś tam prowizorka, niby, że zostali dla bezpie- napadnięci i dla bezpieczeństwa muszą się ewakuować, więc kochani Polacy, przyjmijcie tutaj uchodźców Izraela i oni już będą osiedlani w tych miejscach, a ponieważ Izraelczycy od dziecka są trenowani w używaniu broni, będą oni mieć broń i już nie pozwolą sobie wejść prawowitym właścicielom na to miejsce, gdzie zostaną przypisani. Więc będzie to no, przejęcie, po prostu przejęcie. I na takie coś jest szykowany Dolny Śląsk i co jeszcze?
Cały Dolny Śląsk, tak jak powiedziałem, robi się wycenę Dolnego Śląska i to nastąpi właśnie w ten sposób, jak pan, jak pan powiedział, panie Aleksie, ludzie wyjdą tak, jak stoją. I tego samego dnia wejdą drudzy jako właściciele nieruchomości. To jest zaplanowane już w osiemdziesiątym dziewiątym roku, zgodnie z tym, co podjął decyzję nie tylko on, ale